Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin powstało kilka lat temu jako odpowiedź na potrzebę wśród polskich chrześcijan, wśród polskich katolików posiadania swojej reprezentacji w parlamencie. Widzimy, co się działo, jeśli chodzi o świat wartości, nie tak dawno w Sejmie, w Senacie. Polski parlament na przykład nie chroni w pełni życia. Polski parlament nie dba w pełni o bezpieczeństwo Polski na arenie międzynarodowej.
Chodzi o bezpieczeństwo gospodarcze, tak?
Gospodarcze, ale także militarne, bo zobaczmy, jak wielkie zagrożenia dzisiaj niesie ze sobą świat, jak wielkie zagrożenia niesie ze sobą także polityka niemiecka w Unii Europejskiej, polityka chińska, polityka rosyjska. My potrzebujemy dzisiaj w Sejmie ugrupowania, które będzie przede wszystkim przedstawiało propolski punkt widzenia we wszystkich kwestiach, od ekonomicznych przez kwestie obronności, aż po e, sprawy związane z energetyką czy wymiarem sprawiedliwości. A również, a może przede wszystkim chcemy także być sumieniem polskiego narodu w Sejmie, którego dzisiaj brakuje. Bo nie może być tak, że w Sejmie, tak jak było to nie tak dawno, gdy była głosowana ustawa o ochronie życia, część sali wstała, a byli to posłowie prawicowi, również z koalicji rządzącej, wstali i wyszli z sali obrad.
No tak, no tak.
Jest to moim zdaniem niedopuszczalne. I proszę zauważyć, że w trzeciej Rzeczpospolitej od trzydziestu lat nie odrodził się tak naprawdę jeden tylko nurt w polskiej polityce. Nurt chrześcijańsko-demokratyczny. On jest ciągle blokowany z tych nurtów wszystkich, które mieliśmy przed, przed wojną, przed okresem P R L u i komunizmu. Komuś bardzo mocno zależy, aby w Polsce chrześcijanie wciąż byli w katakumbach. Dlatego my chcemy wyjść z katakumb, tak jak wzywał kardynał Robert Sarah podczas swoich wizyt w Polsce, mówiąc, że to Polska jest ostatnim strażnikiem Europy i wzywał do tego, aby chrześcijanie katolicy w Polsce wyszli z katakumb, abyśmy tworzyli aktywnie e, życie publiczne, abyśmy uczestniczyli w życiu politycznym po to, aby bronić wartości chrześcijańskich, to po pierwsze, a po drugie, aby skutecznie prowadzić także politykę międzynarodową, w tym w kontekście Unii Europejskiej, bo my jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin nie rozumiemy jednej rzeczy. Dlaczego dzisiaj Polska stała się zakładnikiem Brukseli, zakładnikiem Berlina, jeśli chodzi o Fundusz Odbudowy, jeśli chodzi o Unijny Zielony Ład, jeśli chodzi o politykę energetyczną, które są dla Polski wielkim zagrożeniem i które niszczą polską gospodarkę i także polską e, suwerenność. My mówimy wprost.
Konflikt z Brukselą o sądownictwo można zakończyć w bardzo prosty sposób. Zmieniając cały ustrój sądownictwa w Polsce i wprowadzając ławy przysięgłych.
A no właśnie, wielokrotnie Państwo mówiliście to.
Wprowadźmy ławy przysięgłych, oddajmy sprawiedliwość w ręce narodu polskiego, w ręce społeczeństwa polskiego, tak jak to było przed drugą wojną światową, gdy istniały ławy przysięgłych i tak jak jest to w krajach anglosaskich. Wówczas nie będzie upolitycznienia sądownictwa w Polsce i nie będzie upolitycznionych sędziów, którzy będą wydawać wyroki, bo wyroki o winie i niewinności orzekać będą ławy przysięgłych, a sędzia będzie pełni, pełnił tylko funkcję tak zwaną techniczną, zarządzając rozprawą i jeśli ława przysięgłych orzeknie o winie, będzie wyznaczał karę czy wysokość kary. To wszystko. I wówczas cała kwestia, ten problem, to biczowanie Polski, poniżanie Polski, atakowanie Polski, kary nakładane na Polskę za wymiar sprawiedliwości znikną z dnia na dzień.